Siemaneczko, witam Was po raz kolejny na moim sumowym kanale. Dzisiaj wybieram się nad moją kochaną rzekę Wartę. Dawno mnie na niej nie było. Z tego co wiem, fajnie podniósł się poziom, także może to czas na wielkie żarcie. Ale przed samym wyjazdem muszę ogarnąć łódź, bo jest tu sporo syfu po ostatniej mojej zasiadce na Wiśle, na której łowiłem z łodzi. Ja troszkę zrobiłem, troszkę naniosła szery, także muszę to umyć, ogarnąć. Jadę po drodze na stację, zatankuję sobie silnik do łodzi i będę ruszał nad wodę. Mordki, wbijajcie, subskrybujcie mój kanał, bo gdy będzie nas coraz więcej, ja też będę miał więcej możliwości, żeby robić coraz to lepsze materiały. Także wbijajcie, zostawcie suba, łapkę w górę, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. Ja biorę się do roboty, a Was, mordki, zapraszam na kolejny materiał w sezonie 2024.
Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No thing.
Ja właśnie doleciałem do mety, w której będę dzisiaj łowił. Rozłożyłem sobie brolkę, rozłożę sobie zaraz jeszcze łóżko. Troszkę musiałem wyciąć terenu, bo jak widzicie, jest tutaj to bardzo zarośnięte. To taka moja dawna meta, w której dostałem Lata wcześniej naprawdę dużo fajnych ryb. Dzisiaj postanowiłem odświeżyć to miejsce, także zobaczymy, co będzie. Warta w ostatnim czasie przybrała 90 cm, także naprawdę jest to sporo. Mimo wszystko ta woda się gdzieś ustabilizowała, nie płynie dużo syfu, w sumie nie płynie już go prawie wcale, także wydaje mi się, że będzie można komfortowo połowić, nie będzie się to wszystko czepiało naszej plecionki. Podpłynę sobie zaraz po kamienie, bo muszę znaleźć jakieś wyższe miejsce, gdzie tych kamieni nazbieram, ponieważ jest wysoka woda, wszystkie opaski są wokół zalane, także ciężko coś znaleźć. I co? Popłynę, wytypuję sobie mety. Dzisiaj będę obławiał dwie takie zalane główki, także przyszykuję sztyce, powbijam na metach. I co? Zapraszam Was, mordki, do dalszej części materiałów, a ja zabieram się do roboty. Na końcu sznurka wiążemy pętelkę i do tego pójdzie agrafeczka baklet i zestaw będzie stał w tamtą stronę. Myślę, że to ogarnie, utrzyma. Zobaczymy. Jeden zestaw dzisiaj będę kładł na głębokości 1,70 m, drugi na 1,40 m. Także zobaczymy, co w tej warcie mojej kochanej się dzieje.
Dalej wyłaź. Dobra. Cyk. Pierwszy kamień mamy gotowy. Lecimy z następnym. Tak coś czuję, że to będzie padać. Coś ta pogoda się zmienia, ale może to dobry znak, że coś się mordki wydarzy. Także muszę się zbierać, żebym zdążył wszystko fajnie ograć sobie. Tak jak mówiłem, są to mety, w których połowiłem już kiedyś fajnych ryb. Także myślę, że są odwiedzane przez te wąsy. Dawno mnie tu nie było. Naprawdę, że pamiętam, kiedy ostatni raz siedziałem w tej mecie. Także dzisiaj zobaczymy, co to będzie. Dalej. Nie mogę przełożyć. Jak zwykle komplikacje mordy. Dobra. Kamienie mam gotowe. Dobra mordeczki, zbroimy pierwszy zestaw. Tu Wam jeszcze nie pokazywałem nowe jeżyki z bardzo fajną, głośną grzechotką. W takim nowym kolorze, na razie w testach. Tutaj dałem jeszcze drugiego klasycznego jeża, z tego powodu, że mam, zobaczcie, bardzo takie żywe te żywce i duże. I żeby to było wszystko tak, jak się należy, żeby się to nam nie plątało, bo karpie takich trochę większych rozmiarów lubią ten zestaw splątać, dlatego dałem tutaj dwa. Klasycznie agraweczka w nosek. Zapinamy. Tak jest wiatrzysko. Wywożę wcześniej te zestawy, bo nie chcę, żeby mnie coś spotkało nieprzyjemnego, a te chmury są takie, wam powiem, dziwne troszkę.
Klasycznie trytytka. Ale silny. Jebaniutki. Jakbyście mordki szukali jakichś moich akcesorii, wszystkie znajdziecie na stronie www.biżuteriasumowa.pl. Wbijać, robić zakupy. Zostało jeszcze, że tak powiem, troszkę rzeczy i większość jest dostępna. Także jak byście się przygotowywali do jesieni, to serdecznie zapraszam. Wyposażycie się u nas od A do Z, od sztyc po maty, po agrafki, stopery. Wszystko jest w jednym miejscu. Zestawik gotowy. Tak się to prezentuje. Lecimy z wywózką. Dobra mordeczki, lecimy z pierwszym zestawem. Wyrzucamy sobie żywca. Dobra, robi nam się wypłycenie. Stawiamy cyk. Bardzo ładnie. Dobra, siedzi we widełkach. Lecimy do brzegu.
My tutaj będziemy robić na odciągu. Także agraweczka baklet, do niej żyłeczka. No i co, lecimy. Muszę trochę dokładniej to napłynąć. Dobra, poszło elegancko. Podpływamy do spławiczka szybkiego montażu, który jest tutaj dowiązany. Uważaj, Sherry. Dobra, elegancko stoimy. Tutaj agraweczka baklet. O, zobaczcie. Tak to wszystko sobie będzie stało. Pełna profeska. Lecimy z tym do brzegu. Mam nadzieję, że mi tu pletki wystarczy, bo tu jest naprawdę spora odległość. Ale damy radę. Lubię te wywózki takie dalekie, że na kołowrotku za dużo nie zostaje.
Zestawy mordki wywiezione. Było trochę komplikacji, ale jest naprawdę duży wiatr, zrobiło się bardzo pochmurnie. Także zobaczymy, co z dzisiejszego dnia wyniknie. Samemu przy tej wywózce jest naprawdę ciężko, trzeba to ogarniać, ale całe szczęście wszystko udało się zrobić pozytywnie. Zobaczymy, co dzisiaj się wydarzy. Mam nadzieję, że ta wysoka woda, ten spadek temperatury wody pobudzi te warciańskie wąsy i zobaczymy się już przy jakimś holu. Ja za chwilkę biorę się za kolację, zjem coś ciepłego, wypiję jeszcze jakąś kawę i co? Nic innego nie pozostaje jak czekać. Zestawy dzisiaj postawiłem na dwóch różnych głębokościach. Jeden jest na 1,80 m z takim spadkiem do 3,32 metra, a drugi jest na szczycie takiej zalanej główki i tam jest głębokość 1,40 m. Trzymajcie mocno kciuki. Tak wygląda mój obóz. Kije napięte, z tyłu brolka. Ja biorę się za jedzonko, tak jak powiedziałem, i nic. Czekamy, mordeczki. Ale mam konia. Ale kurwa koń. Piękna ryba. Piękna warciana ryba. Dawaj. Siemaneczko, mordeczki. Udało się przechytrzyć naprawdę wielką warciańską rybę. Zobaczcie, jaki ma łeb cały w pijawkach. No mega ryba. Powiem wam, że warunki pogodowe, przepraszam, nie sprzyjały, ale konsekwencja i dążenie do celu zawsze popłaca.
Wypuszczamy piękną rybkę, żeby w jak najlepszej kondycji wróciła do wody. Mordki, wbijajcie na mój kanał, subskrybujcie. Niebawem wybieramy się na kolejną gdzieś wyprawę. Może Wisła, może Warta. Zobaczymy, jak to wszystko będzie z tą wodą, bo mamy okres, gdzie te wody się podnoszą. Także trzeba dokonywać mądrego wyboru, żeby po prostu pojechać, połowić, a nie się pomęczyć. Wypuszczamy wielką rybę, niech cieszy innych wędkarzy i wy postępujcie w ten sam sposób, bo za rok może złowić ktoś ją z was na przykład i się cieszyć. Piękna, naprawdę duża ryba w pięknych kolorach. Ryba pobrała dwa jeżyki 10-gramowe z takim karpiem 40-centymetrowym. Mega walka, mega silna ryba. Dziękuję i wracaj, byku. Wracaj. Jest. Mordeczki, ja zakończyłem swoją jesienną, warciańską zasiadkę. Powiem Wam szczerze, warunki atmosferyczne były naprawdę hardkorowe. Bardzo mocno wiało, przepadywał deszcz, także aura typowo jesienna. Jak widzicie, w sumie za mną liście już opadają z drzew i ten spadek temperatury wody i spadek temperatury powietrza na pewno mocno pobudził te warciańskie wąsy. Złowiłem piękną, naprawdę warciańską rybę, która ma dla mnie ogromne znaczenie. Nic, ja powoli będę uciekał do domku. Pamiętajcie, mordki, że jak pęknie 3000 subów na moim kanale, to robię fajny konkurs, w którym do wygrania będą dwie fajne sumowe rzeczy od firmy Tom Catfish Handmade. Także wbijajcie, zostawcie suba, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Dziękuję Wam, że jesteście razem ze mną, że z każdym filmem przybywa Was coraz więcej. To mnie bardzo motywuje do działania i będę robił, tak jak powiedziałem już we wcześniejszych materiałach, coraz lepsze filmy i coraz więcej tych filmów. Także rozwijam się i pamiętajcie, że gdy zbudujemy większą publiczność, ja też będę miał dużo większe możliwości do robienia nowych, ciekawych materiałów. Także wbijajcie, obserwujcie, a ja z całego serducha Wam dziękuję, że jesteście ze mną. Lecę do domu, bo powiem Wam szczerze, że trochę przemarzłem po tej sesji. Byłem cały w śluzie, teraz się przebrałem w świeżą, ciepłą kurtkę. Lecę do domu na jakąś ciepłą herbatkę. I co, mordki, widzimy się w kolejnym materiale. Pozdro, Tom Catfish Handmade.